Dorotko, co ty dzisiaj taka zestresowana? Chcesz jeszcze kawki? Nie, nie, tato, dziękuję. Serce mi zaraz wyskoczy. A wiesz, mam dzisiaj ważne zebranie z dyrektorem. Trochę się martwię, że może zrobiłam coś nie tak ostatnio. Może będzie chciał mnie degradować, albo nie daj Boże zwolnić. Dorotko, o czym ty mówisz? Chyba wstałaś dzisiaj lewą nogą. W twojej firmie takie zebrania to chyba codzienność. Nie powinnaś się denerwować. Tak, wiem, że nie powinnam, ale mimo wszystko mam jakieś złe przeczucia. Uważam, że zupełnie niepotrzebnie. Może zaparzę ci jeszcze meliski. Nie, tato, naprawdę dziękuję. Muszę już jechać. Będę trochę szybciej, złapię trzy głębsze wdechy. Może zrobię sobie krótki spacer po parku i będzie mi lepiej. Trzymam kciuki, żeby zebranie poszło jak najbardziej pomyślnie. Jesteś najwspanialszą kobietą na świecie i na tej ziemi. Jesteś najbardziej mądrą osobą, jaką znam. Naprawdę nie musisz się o nic martwić. Och, tato, ty wiesz, jak mnie pocieszyć. Dziękuję. Miłego dnia. Pozdrów mamę. Cześć! Cześć, jak tam weekend? Ach, w porządku, ale wstałam dzisiaj chyba lewą nogą. Strasznie stresuje mnie dzisiejsze zebranie. Przestań! Ciebie? Zawsze wchodzisz z podniesioną głową i jesteś taka pewna, że wszystko pójdzie dobrze. No właśnie, nie wiem, o co chodzi. Nie mam pojęcia, dlaczego dzisiaj czuję taki stres. Myślę, że zupełnie niepotrzebnie. A powiedz mi, jak tam wykańczanie domu? Całkiem nieźle. Twój mąż ostatnio nawet był nam pomóc. Tak, coś czułam, że u was wdepnął. No nic, cieszę się. Ja też będę musiała was odwiedzić, zobaczyć, jak się urządziłeś. Tak, oczywiście, zapraszam, jak już skończę. Dziękuję, do zobaczenia. Dzień dobry. Dzień dobry. Liczę, że pomoże pani Dorocie. Oczywiście, Dorota jest wspaniała, ale będę jej prawą ręką. Sytuacja jest naprawdę wyjątkowa. Nie mam innego wyjścia. Oczywiście, rozumiem, panie dyrektorze. Proszę się nie martwić. Z pewnością sobie poradzimy. Cześć! Nie ma Doroty? Jest, rozmawia z dyrektorem. Co się dzisiaj dzieje? A ty co taka zestresowana, Dorotka? Ach, nie wiem, coś nie mogłam spać. Pogadamy później. Cześć, kochanie. Dzień dobry, pani Doroto. Dobrze, że pani już jest. Za chwileczkę zaczynamy zebranie. Och, nie zdążę nawet odsapnąć ani napić się łyka kawy. Może sobie pani wziąć kawę na zebranie. Zaraz się widzimy w konferencyjnej. Chodź, Dorotko. Co się dzieje? Co wszyscy tacy tajemniczy? Zobaczysz, zobaczysz na zebraniu. No co ty, nie możesz mi powiedzieć? Dowiedziałaś się czegoś? Ja, dziewczyno, dzisiaj północy nie spałam. Brzuch mnie skręca, że chyba zaraz będę musiała iść do toalety. Nie denerwuj się, wszystko będzie dobrze. Co mi to da, że wszystko będzie dobrze? Czuję, że coś wiesz, a nie chcesz mi powiedzieć. Dorotko, nie ma teraz czasu. Idziemy do konferencyjnej.
Witam wszystkich zgromadzonych. Bardzo Państwu dziękuję za terminowe przybycie. E, dzisiejsze spotkanie będzie dość nietypowe i wyjątkowe. Nietypowe i wyjątkowe? Tak. Chciałbym zacząć od kilku słów do pani Doroty. Tak myślałam. Degradacja. Nie sprawdzam się na tym stanowisku. Dorota, przestań. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować pani Dorocie za to, jak wspaniale sprawowała stanowisko asystenta dyrektora w naszym banku. Sprawowała? Chyba nadal sprawuje. Panie dyrektorze, zrobiłam coś nie tak? Sprawowała pani funkcję na tym stanowisku jak nikt inny. Wiedziałem, że zawsze mogę na panią liczyć. Każdego klienta dopieściła pani od A do Z. Wszyscy wychodzili zadowoleni. Panie dyrektorze, nie rozumiem tego wprowadzenia. Bardzo się martwię. Zupełnie niepotrzebnie. No to teraz przechodzę do sedna. Dostałem propozycję prowadzenia innej placówki. I powiem wam szczerze, że od niedawna planowałem wyprowadzkę z moją rodziną. Kupiliśmy okazyjnie działkę, wybudowaliśmy dom, a nowa filia znajduje się dosłownie dziesięć kilometrów od miejsca zamieszkania, mojego planowanego miejsca zamieszkania. Co pan chce przez to powiedzieć, panie dyrektorze? Wyprowadzam się, a co za tym idzie, zwalniam stanowisko dyrektora placówki naszego banku. Tak, właśnie tak! Ale co tak? Pani Doroto, przepraszam, że stawiam panią przed faktem dokonanym, ale nie za bardzo miałem czas, żeby przygotować panią do tego. To wszystko działo się tak szybko. Bardzo bym panią prosił, aby objęła pani stanowisko dyrektora placówki. Dlatego o asystentce mówiłem w czasie przeszłym. Panie dyrektorze, czy pan żartuje? Dorotko, kochanie, gratuluję! Dorotko, nadajesz się na to stanowisko jak nikt inny. Będziemy mieli wspaniałego dyrektora. Czyli ja nie byłem taki wspaniały? <laughs> Nie, nie, proszę mnie źle nie zrozumieć. Po prostu się cieszę. Z Dorotą znamy się już od czasów szkoły. Jestem, jestem w szoku. Nie wiem, co mam powiedzieć. Jak to co? Dorotko, podpisać dokumenty. Jestem przekonany, że świetnie sobie poradzisz. Rozmawiałem już z Marzeną. Pomoże ci w większości spraw, które będziesz musiała scedować również na innych pracowników. Przepraszam, że to wszystko dzieje się tak szybko i że nie byłem w stanie cię do tego przygotować. A czy ja, a czy ja mogę się nie zgodzić? Dorota, oszalałaś? Ech, myślę, że nie. Jesteś jedyną osobą, która jest do tego idealnie przygotowana. Pełniłaś wspaniale stanowisko asystenta dyrektora, więc nikt inny nie jest do tego tak przygotowany jak ty. Oczywiście to wiąże się z ogromną podwyżką.
Naprawdę nie wiem, co powiedzieć. No jak to co? Zgódź się! No właśnie. Tak więc, jeśli wszystko mamy dogadane, to zapraszam do biura na podpisanie dokumentów, na przekazanie funkcji, no i oczywiście Państwu przedstawiam naszą nową dyrektor. Jejku, ja naprawdę nie wiem, co powiedzieć. Dorotka, świetnie odnajdywałaś się w każdym przemówieniu jako asystent. Teraz po prostu zmieni się tylko twoja nazwa na pieczątce. No, no niezupełnie, bo to dużo większa odpowiedzialność. Jest pani naprawdę wspaniałym i odpowiedzialnym pracownikiem. Poradzi sobie pani bez żadnego problemu. No już, zapraszam podpisać dokumenty. Bardzo mnie pan zaskoczył. Przepraszam, że nie było czasu, żebym cię do tego przygotował. Przejdźmy na ty. Dobrze, bardzo mi miło, Dorota. Ja już zacząłem ci mówić na ty, bo uważam, że nie ma sensu sobie tutaj paniować i panować na tym etapie. Oczywiście masz moje wsparcie. W każdym momencie, jak tylko będziesz potrzebowała z czymkolwiek pomocy, zawsze możesz do mnie zadzwonić, napisać maila, wysłać faks. Będę do twojej dyspozycji. Naprawdę się nie spodziewałam. Przyszłam tutaj dzisiaj z myślą, że może będziesz chciał mnie degradować, albo nawet i zwolnić. Kompletnie cię nie doceniasz, dziewczyno. Jesteś wspaniałym pracownikiem i nie wyobrażam sobie, że bank mógłby stracić kogoś takiego. Jestem z niej taka dumna. Ja też. Jestem przekonany, że świetnie sprawdzi się na tej funkcji. A dla mnie to się tam nic nie zmieni. Jednego z rzędem mniej. Och, ty małolacie, jeszcze docenisz, że Dorota będzie twoją przełożoną. Już i tak była, tak się rządziła. Ej, uważaj na słowa, bo zaraz przekażę pani dyrektor. Dobra, żartowałem. Oczywiście też się cieszę. Dobrze, w takim razie wszystko mamy załatwione. Ja uciekam załatwiać jeszcze swoją prywatę, a niebawem przyjedzie jeszcze komisja nadać ci nowy tytuł. <laughs> Wow, co tu się dzieje? No już, zajmij swoje miejsce i do roboty. Dziękuję, jeszcze raz bardzo dziękuję. Czy mogę odwiedzić moją nową panią dyrektor i zaproponować kawę? Oczywiście, ja już uciekam, zwalniam miejsce. Będę was odwiedzać, dziewczyny. Powodzenia! Moje gratulacje, Dorotko, moja pani dyrektor! Matko, ja naprawdę nie wierzę w to, co się dzieje. No to uwierz, mogę ci to powtórzyć jeszcze trzy razy albo cię uszczypnąć. Zostałaś dyrektorką Wielkiego Banku. Nie, po prostu nie wierzę. Jakoś mi to wszystko nie przechodzi przez głowę. To jest niesamowite. Ja naprawdę przyjechałam tutaj dzisiaj z myślą, że zostanę zwolniona. Zupełnie niepotrzebnie. No już, kochanie, dajmy sobie dzisiaj na luz, a jutro od rana pełen wigor do pracy. A teraz masz ochotę na kawę? Oczywiście, może ta kawa pozwoli mi uwierzyć w to, co się dzieje. To chodź, wypijmy ją poza bankiem. A jutro rano, od samego rana weźmiemy się do pracy. Masz rację, wróć ze mną do domu, bo ja chyba nie trafię.
Naprawdę nie mogę w to uwierzyć. Tak mnie zaskoczył. Powiem ci, że mnie też. Zaprosił mnie do biura i już czułam, że coś się dzieje. Nigdy przed spotkaniem ani żadnym zebraniem nie rozmawiał z pracownikami osobno. No popatrz, a ze mną nie porozmawiał. Myślę, że chciał ci zrobić niespodziankę. No chyba się cieszysz. Oczywiście, że się cieszę. To ogromne docenienie, ale boję się, że sobie nie poradzę. Kochanie, ty sobie nie poradzisz? Przecież i tak głównie teraz ty wszystko ogarniałaś. Szefa na, tak naprawdę w ogóle nie było. Ty, pełniąc stanowisko asystentki, i tak miałaś wszystko na swojej głowie. Masz rację, ale teraz czuję jakąś taką większą odpowiedzialność. Zupełnie niepotrzebnie. Jestem przekonana, że świetnie sobie poradzisz. No dobra, to chyba czas pojechać do domu i ogłosić tą radosną nowinę wszystkim. Tak, jeśli masz ochotę, pojadę z tobą. Oczywiście, zapraszam. Cześć, córeczko, jak tam spotkanie? Jak tam zebranie? Dzień dobry. O, witamy! Pani też się załapie na obiad. Proszę usiąść. Jest Michał? Tak, jest w kuchni. Słyszę moją żonę i już do niej pędzę. O, cześć, Marzenko. Cześć, przybywamy z dobrymi wiadomościami. No już, już, o co chodzi? Tak martwiłaś się tym zebraniem, a wracasz całkiem zadowolona. No bo mam ku temu powody. Michał, może ja powiem, bo nie wiem, czy Dorocie przejdzie to przez gardło. No już, już, ja też jestem zniecierpliwiony. Twoja żona awansowała dzisiaj na stanowisko dyrektora banku. Czy to dzisiaj jakiś prima aprilis? Wow, córeczko, moje gratulacje! Jak to się stało? Sama nie wiem. Słuchajcie, jechałam dzisiaj do pracy z myślą, że albo zostanę zdegradowana, albo zwolniona, a tam takie rzeczy. Dyrektor nie zostawił nam zbyt dużo czasu na myślenie, a właściwie to już były dyrektor. Uprzedził mnie, że zmienia filię, przeprowadza się, no i jego asystentka, czyli Dorota, obejmie jego stanowisko. Wszyscy byliśmy w szoku, ale jestem mega dumna. Ja nadal nie dowierzam i nie wiem, czy będę dowierzać do jutra. Chyba muszę się z tym przespać. Gratulacje, kochanie! Jestem przekonany, że sobie poradzisz. Jesteś wspaniała! Mówiłem ci dzisiaj rano, że jesteś niezastąpiona. Gratulacje, ale mama się ucieszy. Pędzę jej powiedzieć. To z pewnością wiąże się z większą ilością obowiązków, ale też na pewno dużą podwyżką. Szczerze, nawet nie wiem, ile będę zarabiać. Na razie jestem w szoku. Na pewno z dwa razy więcej jak dotychczas. Wow, ale się cieszę! Gratulacje! Moja żona dyrektorem! Co za wspaniały dzień w świecie Toca Boca. Dorota, cała zestresowana, jechała do pracy, myśląc, że ją straci albo straci swoje obecne stanowisko. A tu proszę, zupełnie niespodziewany awans. Została dyrektorką wielkiego banku. Z pewnością los się do niej uśmiecha. Miejmy nadzieję, że tak będzie zawsze.